Cześć drodzy widzowie, nazywam się Sylwia Firańska i jeśli oglądaliście Muzyczny od A do Z, wiecie, że w ostatnim odcinku się żegnaliśmy, ale czas pozwoli nam na więcej spotkań. Zaczynamy cykl Opowiemy Wam o historii muzycznego. Najpierw będzie poważnie, bo musimy liznąć trochę faktów, potem już będzie mniej poważnie. Idziemy do teatru na pierwsze spotkanie. Moi drodzy, osób zajmujących się historią teatru muzycznego w zasadzie jest niewiele, ale te, które to robią, wiedzą o nim praktycznie wszystko. Jedną z takich osób jest pan Sławomir Kitowski, który jest dzisiaj z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Autor jubileuszowego wydania albumu musicale operetki Wodewile, wydanego z okazji pięćdziesiątych urodzin teatru. Jeżeli macie go w domu, zazdroszczę, w tym momencie jest praktycznie nie do zdobycia. Tym bardziej cieszę się, że możemy się dzisiaj spotkać i porozmawiać. No właśnie. Jak to wszystko się zaczęło? Jak zaczęła się historia muzycznego? Dlaczego zaczęła się w Gdańsku?
Musimy sobie uświadomić, o jakim roku mówimy, czyli to jest rok pięćdziesiąty ósmy i też przypomnijmy sobie, co w tym czasie się na Wybrzeżu działo. Miasto Gdańsk powstawało z ruin po wojnie. Miasto Gdynia odbudowywało port po wojnie. Więc kontekst był taki, że teatry nie istniały, nie miały za bardzo gdzie grać. W Gdyni wyjątkowo, jak na skalę Polski, był jeden obiekt zbudowany przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, powszechnie nazywany przez nas stodołą ze względu na kształt tego spadzistego dachu, który zachował się po wojnie i już w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Iwo Gall przywiózł aktorów z Krakowa i założył tutaj trupę teatralną, która w ciągu trzech lat stała się właściwie najlepszą sceną w opinii recenzentów, najlepszą sceną teatralną w Polsce, co może szokować. Ale to wszystko ma, ma znaczenie, dlatego że bardzo, bardzo silnie rozwinął się teatr dramatyczny, jednocześnie odbudowywane i remontowane były sceny w Gdańsku, w Wrzeszczu, czyli w budynku Filharmonii Opery Bałtyckiej i scena kameralna w Sopocie. Równolegle pod koniec lat pięćdziesiątych w Gdańsku również funkcjonował studencki teatr satyryczny, czyli Bim Bom Afanasjewa, Cybulskiego, Kobieli, Fedorowicza.
I ten cały jakby ferment teatralny zaczął się w, w, w bardzo trudnych warunkach. Do Gdańska również przyjeżdżała operetka gliwicka, czyli operetka śląska w Gliwicach, w której reżyserowała Danuta Baduszkowa. I po tej odwilży po pięćdziesiątym szóstym roku yy, okazało się, że władze, władzom spodobały się te występy operetkowe, no, że to taka lżejsza muza i kilka rozmów i się okazało, że Danuta Baduszkowa przyjechała z Wacławem Śniadym tutaj do, do Gdańska. No i jedyna scena, jaką Gdańsk zaproponował, to był, był Nowy Port, scena Domu Kultury w Nowym Porcie. Tam się odbyły dwie, premier, dwie pierwsze premiery. Bal w Operze jako pierwsza premiera w stulecie, w stulecie tego utworu i później w, następna premiera Orfeusz w piekle Offenbacha, też w stulecie napisania tegoż utworu. No i po właściwie jednym sezonie trzecie przedstawienie już mogło się odbyć w Gdyni, no bo równolegle, oprócz tego, że teatr dramatyczny, Teatr Wybrzeże grał w tej Stodole, to w Stodole odbywał się remont, no więc miasto udostępniło swoją salę na Bema dwadzieścia sześć, która, jak wiemy, była kultowym miejscem przez następnych wiele lat jako siedziba Teatru Muzycznego Baduszkowej. No i w końcu ta scena została, czy ten obiekt został udostępniony Teatrowi Muzycznemu i on już z nazwy Teatr Muzyczny w Gdańsku przeszedł w nazwę Teatr Muzyczny w Gdyni, bo już miasto utrzymywało ten teatr. No i, i e, mamy taką sytuację, że w roku sześćdziesiątym spłonął Teatr Stodoła, ten, ten siedziba Teatru Wybrzeże. I Teatr Wybrzeże przeniósł się na Bema również i w tej ciasnocie, której sobie nie możemy dzisiaj wyobrazić, grały dwa teatry, teatr muzyczny i teatr dramatyczny.
No właśnie, jakie warunki panowały w poprzednich siedzibach w porównaniu do warunków, które Teatr Muzyczny ma tutaj?
No więc w Nowym Porcie nie było właściwie żadnych warunków poza sceną, ale yy, dopiero yy, dostosowanie tego obiektu na Bema, powiększenie yy, sceny, powiększenie widowni, ale też w rozmiarach, jakie dzisiaj widzimy. To była nieduża widownia na trzysta miejsc, czy jest dzisiaj na, nadal.
To wszystko nie sprzyjało do wystawiania musicali z, z takim, w takim wyobrażeniu, jakie dzisiaj oglądamy tu, na tej wielkiej scenie. No nie tylko to było przeszkodą, bo i to, że żyliśmy w innej rzeczywistości społeczno-politycznej, ale przede wszystkim ekonomicznej, więc nie można było sobie pozwolić na zakup dowolnych <laughs> musicali i wystawiania ich. Sama Baduszkowa w jednym z wywiadów siedemdziesiątego trzeciego roku podkreśliła, że teatr, nowoczesny teatr muzyczny mógł zaistnieć tylko w Trójmieście. Ona miała świadomość, jacy widzowie, do czego są przyzwyczajeni w innych miejscach w Polsce. Trzeba pamiętać, że wtedy teatr muzyczny nie był traktowany jako mm, pierwsza, pierwsza liga teatralna. To teatry dramatyczne, opera, operetka była stawiana wyżej.
Teatr... Tak, chce pan powiedzieć, że w Trójmieście wytworzyło się specyficzne środowisko i tylko tutaj teatr muzyczny nie był stawiany pod teatrem dramatycznym i operetką?
No, nawet, no ja chcę tak powiedzieć, ale to już powiedziała Baduszkowa, że zobaczyła tutaj otwarte społeczeństwo. siedemdziesiąty trzeci rok, to już było po, po powstaniu grudniowym, po wydarzeniach grudniowych. Obserwowała to, była tutaj, widziała. Tutaj ludzie żyli troszeczkę inaczej niż w kraju. Do, do Gdyni docierały w pierwszej, do Gdyni, do Gdańska, do Trójmiasta docierały w pierwszej kolejności nowinki z zagranicy, bo mnóstwo marynarzy jednak tutaj w naszych portach docie-, oni, i oni przywozili płyty, no przecież polski Big Beat powstał w Trójmieście, tak? Więcej powstał w Gdyni, bo pierwsze, pierwsze nuty grali big beatowo z, z Jurkiem Koselą marynarze w orkiestrze marynarki wojennej. Więc to społeczeństwo przywoziło też sobie różne wieści, różne płyty z, z musicalami. Więc Danuta Baduszkowa wyprzedzała tą epokę, z której wyrosła i naprawdę no, ten, ten teatr jest jej pomnikiem. To jest naj, najlepszy pomnik, bo ona doprowadziła do, do jego wybudowania.
Jak długo Danuta Baduszkowa walczyła o to miejsce pod Kamienną Górą dla swojego teatru?
No, walczyła, sporo lat walczyła. Bała się tylko, żeby jej nie zabrali tego teatru, bo był wielki, to na, na, największa scena muzyczna w, w Polsce. Więc tutaj były różne zabiegi, żeby Żeby to zostało dla teatru muzycznego. Tym bardziej chciała pokazać, że Teatr Muzyczny na to zasługuje. No i rzeczywiście recenzje były wspaniałe, artyści wspaniali, no i tylko ta nasza pionierka nie doczekała otwarcia tej sceny. Natomiast już teatr muzyczny był na mapie kulturalnej świata w, w pierwszej lidze, absolutnie.
Tak, zdążyła wyreżyserować w nim w stanie surowym jeden spektakl dla teatru telewizji.
Tak. No, ale po jej śmierci piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, pod koń-, za dwa tygodnie później Jan Wodzyński wyreżyserował Bal w operze, niejako w hołdzie dla tej pierwszej mm, inscenizacji dwadzieścia lat wcześniej, czyli jakby klamrą spiął dwadzieścia lat pracy Danuty Baduszkowej. No, zaczęła się nowa era w tym obiekcie i otwarty został w lipcu, no, przeddzień święta ówczesnego, czyli dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. To pamiętam, bo równolegle był budowany tutaj Hotel Gdynia, czyli dwa bardzo nowoczesne architektonicznie obiekty, które natychmiast wzbudziły sensację, no bo to był pierwszy po wojnie zbudowany na nowo teatr i to jeszcze z taką wielką sceną, wielką widownią.
W bardzo turystycznej dzielnicy Gdyni nad samym wybrzeżem.
Tak, to jest wspaniałe, bo tu tak jakby sobie wyobrazić, że nie wiem, no może pod, pod Gubałówką albo jeszcze wyżej powstaje jakiś inny teatr w Zakopanem. Najważniejsze w teatrze emocje i rezonans, jaki płynie z widowni do aktorów i w drugą stronę.
Teatr nie funkcjonuje w próżni.
Ta elektryczność.
Mhm.
Tak, i, i szczególnie, no szczególnie na naszym terenie, gdzie w Gdyni wydarzyły się te, te tragedie grudniowe siedemdziesiątego roku. Kolęda Nocka, no byłem na premierze i to, to się oglądało ze łzami w oczach i, i naprawdę y, trudno było porównywać z czymkolwiek innym, bo to były innego rodzaju emocje. Tutaj każdy poczuwał się, że to jego dotyczy to, co się na tej scenie w tym trzecim roku pojawił się niespodziewanie Jerzy Gruza. Jak y, przychodził do teatru,
Krążyły plotki.
plotki, jakie plotki?
O tym, skąd się tutaj wziął reżyser z Warszawy.
Jerzy Gruza przyjechał tutaj, y, gdzie myśmy chyba nie do końca sobie zdawali sprawę z jego potencjału artystycznego i intelektualnego. Był dla nas wielką legendą, no ale ruszył z marszu i y, pierwsze spektakle, y, oczywiście to był przegląd, nazwijmy to przegląd kadr.
Ale ja zawsze patrzę, bo, bo to było, było Madame Sans-Gêne Kisielewskiego i Pericola Offenbacha, więc patrzę na, na to, ile razy był zagrany spektakl i ilu widzów go obejrzało. No więc okazało się, spisałem sobie to i to było kilkadziesiąt spektakli i kilkadziesiąt tysięcy widzów. Zawsze to oscylowało w, nawet w tych takich, można powiedzieć, mniej nośnych tytułach. No i w, już w następnym roku, po roku rozglądania się i, i jakby przyglądania się młodym ludziom ze studia wokalno-aktorskiego i młodym artystom, bo tu głównie dominowała młodzież, z mojej perspektywy <laughs> młodzież, bo ja też byłem młodzież wtedy, można powiedzieć, to okazało się, że doskonale wyczuwał, kogo jak można obsadzić. Miał już te pierwsze spektakle za sobą. No i wielka sensacja, przywozi nuty wyniesione z ambasady amerykańskiej legalnie, ale za pozwoleniem Amerykanów, do Skrzypka na dachu. Nikt inny by tego, tego nie zrobił w Polsce i gdyby nie Jerzy Gruza, tych musicali byśmy tutaj nie zobaczyli na oczy.
Z nami pan Krzysztof Stasierowski, były aktor Teatru Muzycznego w Gdyni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, teatr muzyczny lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, czyli teatr na ulicy Bema.
Mhm.
Jaki był?
Hmm. Malutki przede wszystkim. Znaczy maleńki, taka, no, no można powiedzieć, budka, tam podobno było kiedyś kino, coś, coś takiego. No w każdym razie, no, widownia, tam już nie pamiętam, chyba czterysta czy tam ileś miejsc, scena wielkości, no ja wiem, jak tu powiedzieć, cztery pocztówki złożone, cztery A cztery, parę garderów, bufecik skromniutki, gdzie myśmy się tłoczyli, czyli no, no mikroskopijny, krótko mówiąc. Ale z drugiej strony, jak ja sięgam pamięcią, a zacząłem pracę w teatrze w sześćdziesiątym ósmym roku, to już wtedy był wielki duchem, tak bym powiedział. To znaczy było coś nieprawdopodobnego. Ktoś kiedyś powiedział, że mm, wielkie rzeczy rodzą się w trudzie i w warunkach niesprzyjających. To znaczy, jak jest komfort, jak są wspaniałe okoliczności, to, to, a artysta potrzebuje biedy, żeby się wznosił nad wyżyny. O. I coś takiego było w, tam, w tamtym teatrze, że, że ludzie, którzy go tworzyli, byli od dyrekcji począwszy, a na pierwszym czy ostatnim studencie kończąc, czy chórzyście, byli tak owładnięci pasją robienia teatru, że była, no, że to był prawdziwy, ogromny teatr.
Jako anegdotę mogę opowiedzieć, że pamiętam takie recenzje, kiedy pisali miejscowi i nie tylko warszawscy również, że młodość i talent i, i, i energia rozsadza te mury. No, trudno było nie rozsadzić, jak mówię, gabaryty sceny były jakie były, a na przykład na scenie było sześćdziesiąt osób. No to robiło wrażenie no, gigantyczne, no bo... Także to tak trochę anegdotycznie, ale no taki właśnie był teatr na Bema, ten, ten malutki taki, taki, co to dzisiaj ma ta dramatyczna siedziba.
Tutaj, w tej siedzibie jest olbrzymie zaplecze. Jak teatr radził sobie ze scenografią, z kostiumami na, na ulicy Bema?
Nie, to było w ogóle fenomenalne, bo to się odbywało w jakiś, no, znaczy trudno wytłumaczalny sposób. Pracownie były krawieckie, no, szyli po domach między innymi krawcy, z tego co wiem, szewcy. Radziło sobie to, dlatego że mówię, to jest, to jest charakterystyczne, że w momencie, kiedy, kiedy jakby warunki są niesprzyjające, to ludzie dokonują cudów. Pani Matuszkowa była osobą niebywale zapobiegliwą i ogromnym, naprawdę ogromnym talencie menadżerskim. Ona robiła rzeczy, które dzisiaj byśmy powiedzieli jako niezwykle sprawny menadżer, wtedy były absolutnie nowatorskie, wyprzedzała po prostu pewne sytuacje. I myśmy ten teatr zasiedlili jeszcze jak tutaj chodzili murarze. Myśmy już grali spektakl. To była opowieść o Iwanie Groźnym bodajże, grał pan Voight, ja robiłem dublurę. To był spektakl telewizyjny, ale już chodzi o to, że teatr już gra, już jest, już próbuje, bo były zakusy. Powstała ogromna, ogromny, piękny gmach, baza lokalowa teatralna wówczas poza Wybrzeżem była bardzo mizerna w, w Trójmieście i tutaj parę instytucji koniecznie chciało być, że tak powiem, razem. Niektórzy decydenci również byli skłonni się ku temu przychylić, do, tej, do tego pomysłu. Miała być tu opera łącznie z muzycznym, miał być teatr miejski razem. No taki ogromny Kulturhaus. Natomiast pani Danuta sobie wyobraziła i słusznie zresztą, że to ma być teatr muzyczny jej. Bo ona to tak naprawdę, no mówiąc górnolotnie, życie poświęciła, żeby to wybudować. I zrobiła wszystko, żeby to był teatr muzyczny w Gdyni, a nie opera, a nie miejski, a nie dramatyczny, a nie lalek i tak dalej, i tak dalej. No i tak to tak mniej więcej wyglądało. Tutaj był kanał budowany na orkiestrę praktycznie symfoniczną. No to pod kątem też między innymi opery. I proszę sobie wyobrazić, że pani dyrektor dokonała przestępstwa budowlanego, samowolki budowlanej, zmniejszyła ten kanał. W związku z powyższym, no już było wiadomo, że orkiestra symfoniczna nie ma szans wejść. Zmniejszyła go o tyle sensownie, że go się dało potem z powrotem powiększyć. Także tutaj był też spektakl, gdzie orkiestra jest do tej pory w miarę liczna chyba jeszcze, chociaż przy tych teraz kłopotach może już nie aż tak, ale był moment, że ta nasza orkiestra też była ogromna.
Jak byliście przyjmowani przez publiczność i przez krytykę z coraz to bardziej nowoczesnym repertuarem?
Ja muszę powiedzieć, że to było, to jest znaczy w pewnym sensie trudne pytanie, dlatego że ja po pięćdziesięciu latach pracy w tym teatrze mam takie wrażenie, że Gdynia kocha ten teatr, to fakt, ale publiczność jako taka w ogóle generalnie, e, e, czy ja wiem, czy była przygotowana na te zmiany. Ta nasza gdyńska chyba tak. Chyba tak, dlatego że y, począwszy właśnie od, tak jak ja sięgam pamięcią, spektakle, z, które realizowała pani Baduszkowa, jej pomysł w ogóle na teatr muzyczny był tak konsekwentnie prowadzony i tak konsekwentnie przeprowadzany, że przyzwyczaiła, bo dosyć konsekwentnie odchodziła od repertuaru operetki. Krótko mówiąc, też takie kiedyś usłyszałem pytanie, jak to, jak, na czym, jak się budowało repertuar. Ona zamawiała sztuki po prostu, konkretnie do naszego teatru. W siedemdziesiątym, już nie pamiętam roku dokładnie, siedemdziesiąty któryś to był, na przykład powstała tutaj taka dziwna rzecz pod tytułem, nazwano to w programie Rock Opera.
Mhm.
Ona już wtedy zaprosiła zespół Niebiesko-Czarnych i wystawili rock operę Naga. To był skandal w ogóle <laughs> muzyczny i w ogóle, w ogóle teatralny, jak, gdzie zespół big beatowy staje. Fantastyczny spektakl, który był grany z ogromnym sukcesem. Ta różnorodność repertuarowa, która zmierzała do tego, żeby, żeby znajdować właśnie twórców polskich, kompozytorów. Przecież muzykę do, do Zagłoby pisał wybitny kompozytor muzyki współczesnej polskiej, Bloch. Bez żadnej oporów siad napisał. Propozycja, jak, jak z tego co wiem, parę razy nawet się otarłem, będąc asystentem o te rozmowy, gdzieś tam wstępne. Nie, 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 nie przypominam sobie sytuacji, żeby ktoś ze znaczących kompozytorów bądź, bądź autorów libret odmówił. Już nie wspomnę o tym, żebyśmy mieli tą gigantyczną przewagę nad większością teatrów muzycznych wówczas w Polsce, że u nas główna bohaterka śpiewająca nie miała lat sześćdziesiąt parę, nie ważyła sto kilogramów, tylko miała lat dwadzieścia parę, czy nawet mniej i ważyła no góra czterdzieści osiem, czyli była taka, jak być powinna. No ale to z kolei znowu też zasługa tej patronki, no bo wykombinowała, wymyśliła sobie studio. No kto by wpadł na, wówczas na pomysł, żeby systemem amerykańskim kształcić aktorów dla swojej sceny i powołał do tego szkołę. Nie byliśmy wolni również od takich, powiedziałbym, no, fantastycznych strzałów marketingowych, jak to dzisiaj się mówi. Pani na pewno nie ma prawa pamiętać premiery telewizyjnej, bo to było taki spektakl, znaczy taki serial był, który się cieszył gigantycznym powodzeniem, który się nazywał Czterej Pancerni i Pies.
<clears throat> Taka dziwna opowieść z czasów wojny. I proszę sobie wyobrazić, że myśmy to zagrali w teatrze. Jako musical. No, stara miała taki pomysł, że to natychmiast trzeba skorzystać z tej niebywałej popularności tego, tego, tego serialu. I myśmy to zagrali, nie wiem, czy ktoś w Polsce zagrał musical Czterej Pancerni i Pies, u Matuszkowej myśmy zagrali.
Pani dyrektor całą dobę w teatrze, a czy obsada aktorska miała czas dla siebie?
Proszę sobie wyobrazić, że myśmy wtedy na B M A na przykład, zresztą w muzycznym tu na dużej scenie też był taki fantastyczny okres, myśmy robili w granicach jedenastu premier rocznie. To daje średnio co miesiąc, no prawie co miesiąc premierę. W, w pięćdziesięciu procentach zespół, potem to, ta proporcje były różne, składał się ze studentów, którzy nawiasem mówiąc do godziny dziesiątej musieli być na jakichś zajęciach studyjnych. Od czternastej, czyli tej przerwie między próbą a spektaklem, też mieli jakieś zajęcia, potem był spektakl i potem mieli zajęcia. Czyli krótko mówiąc, ogromna rzesza ludzi, jak przychodziła o godzinie załóżmy siódmej, to pani księgowe i tam te służby takie inne administracyjne o piętnastej szły do domu, a reszta, ta połowa zespołu wychodziła o godzinie dwudziestej drugiej i tak permanentnie przez prawie trzysta sześćdziesiąt dni w roku. Można było zwariować. Ale nikt nie wariował.
A jakie panowały między wami relacje?
Ta skromność tamtych lokalowych warunków była też i taka, że myśmy się ocierali na okrągło. Byliśmy jeden z drugim, że tak powiem, na ramieniu. To też stwarzało pewnego rodzaju fajny kontakt. Bo myśmy się właściwie dwadzieścia cztery godziny na dobę w zasadzie nie roz... no przesadzam, no, no, noc zostawała, chociaż no, czasami myśmy też ją wspólnie spędzali przy różnego rodzaju omówieniach sztuk. W związku z powyższym prawie dwadzieścia cztery godziny na dobę byliśmy razem i to też dawało takie poczucie zespołowości, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Mało tego, powiem więcej. Ja po latach zrozumiałem też pewien mechanizm. Mianowicie stara zrobiła coś takiego, że zbudowała zespół. Zbudowała zespół, który skoczył za nią z ogień, ale też był tak zintegrowany, że wykonywał rzeczy, które rzadko który zespół mógł w Polsce wówczas wykonać. Bo miał taką energię wewnętrzną. I, i tutaj, gdzie, no nie ukrywam, też taka moja osobista refleksja, troszkęśmy się pogubili, przyznam szczerze, bo jak zaczęliśmy chodzić po tych hektarach, człowiek kolegi przez pół godziny nie widział, tam widział go dwadzieścia cztery minuty na, znaczy sześćdziesiąt razy na minutę, na godzinę, a tu nie, to nagle dwa dni człowiek szukał za...
Chciałam się pytać, czy w ogóle się nie gubiliście, bo tutaj się bardzo łatwo zgubić do dnia dzisiejszego.
Znaczy gubiliśmy się, może inaczej, nie, dlatego że myśmy brali udział w różnego rodzaju, wtedy były tak zwane czyny, więc myśmy tu bywali grubo wcześniej, myśmy poznawali tą, tą topografię, to każdy miał obcykaną.
Aha, aha.
Natomiast pogubiliśmy się troszeczkę w pewnym, był taki moment, Potem on troszkę wrócił przy następnych dyrekcjach, przy innych, bo znowu potem osłabł. Był taki moment, że się pogubiły te takie, powiedziałbym, sympatyczne więzi.
Mhm.
No bo nagle studenci nagle zniknęli, bo są gdzieś tam na poddaszu, jak ja to mówię, czyli tam drugie piętro gdzieś, i potem tylko ich się widuje albo w bufecie, albo przynajmniej ja widywałem, jak pracowałem jeszcze albo w bufecie, albo na scenie dopiero. To samo z niektórymi kolegami. Znaczy te, te, te gabaryty jakby rozproszyły tą pewną taką bliskość, ale to na szczęście nie miało znaczenia, jeśli chodzi o to, jak ta bliskość potem grała na scenie, bo ona była, także ten duch został.
A poza gabarytami, obrotowa scena, całe zaplecze, jak to wpłynęło na pracę aktora?
Zgadza się. Hmm. To znaczy ja powiem tak, była taka seria spektakli, znaczy premier, to już było tutaj na, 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 na Placu Grunwaldzkim, gdzie inscenizatorzy, ponieważ były dwie obrotówki, nie wiedzieć, znaczy czasami to miało uzasadnienie, ale często w ogóle nie miało żadnego, ale ponieważ mieli do dyspozycji te narzędzie, w związku z tym kręciły się one nieprzytomnie. W każdym spektaklu się kręciły. Czy trzeba było, czy nie trzeba było, to nagle, ponieważ są, to te stwarzało to te możliwości fantastyczne. No i rzeczywiście z punktu widzenia scenografii to jest to pewna, pewna atrakcja. No dla nas to może było mniej atrakcyjne, jak człowiek patrzył, żeby nie, nie spaść z tego, jak to się kręci. A zdarzały się też takie sytuacje. Ale faktem jest, że ten ogrom tego teatru trochę nas gdzieś tam stłamsił, ale przez moment, no bo to jest... To, to, to było, zresztą powiem szczerze, to było coś tak fantastycznego, żebyśmy mieli świadomość, że mamy najpiękniejszy wówczas, największy, najpiękniejszy teatr w Polsce. Myśmy mieli świadomość i to uzasadnioną, że jesteśmy w trójce najlepszych teatrów muzycznych w ogóle w Polsce. Że tu się przyjeżdża, że nasi ludzie, ja po, po latach jeżdżąc trochę po teatrach, grając gościnnie w różnych miejscach, złapałem się na takiej refleksji, na takiej obserwacji, że nie ma, ta, nie, był moment, że nie, nie, ma, nie było teatru w Polsce, łącznie z lalkowymi, gdzie nie było absolwentów w Gdyni, to znaczy nie było ludzi z Gdyni. I do tej pory chyba tak jest. Czyli myśmy mieli świadomość, że bierzemy udział w czymś, co jest absolutnie jednostkowe, absolutnie niespotykane i absolutnie nasze, tu w Gdyni wypracowane. A zaczęło się oczywiście dzięki Danusi, a ci kolejni nasi dyrektorzy no tylko dokładali swoje fantastyczne cegiełki. No przecież drugi genialny okres następnych prawie tych dwunastu lat, no to jest okres Gruzy, to wiadomo. Maćka Korwina i tak dalej, i tak dalej. Czyli to, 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 to na szczęście, na szczęście ten wspaniały duch gdzieś został, mimo tych gabarytów, te duchy tego Bema, ludzi, wspaniałych wydarzeń, łażą tutaj, łażą po kulisach, gdzieś tam łażą w kanale, jest na szczęście.